What happened to the girl I used to know? He met your mama somewhere down the road. Don't blame it on. No, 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 no.
Rok temu Regionalny Ośrodek Kultury gościł w Łomży Raya Wilsona, byłego wokalistę grupy Genesis. A już niedługo, bo siódmego marca w godzinie dziewiętnastej w sali Centrum Kultury przy Szkołach Katolickich na zaproszenie Regionalnego Ośrodka Kultury w Łomży będziemy mogli zobaczyć Phila Batesa. Phil Bates to frontman zespołu Electric Light Orchestra Classic. Przyjedzie do nas już szóstego, spotka się również z młodzieżą, natomiast siódmego marca o godzinie dziewiętnastej wystąpi na ulicy Sadowej. Wraz z nim zobaczymy Suzanne Philip, która grać będzie na skrzypcach, jak również śpiewać, oraz Jo Bates, która akompaniować będzie na instrumentach klawiszowych i również zobaczymy i usłyszymy jej popisy wokalne. Znaczy nie muszę rekomendować projektu E L O, bo sądzę, że każda osoba, która słucha muzyki rozrywkowej, wie, że był to zespół, który w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych był zespołem chyba najbardziej znanych. Zainteresowanych serdecznie zapraszam. Szczegółowe informacje na stronach internetowych Regionalnego Ośrodka Kultury w Łomży.